Cześć, witajcie bardzo serdecznie w najnowszym filmie na kanale Lakierowniczka. I dzisiaj, słuchajcie, mam dla Was zdobienie nowe, test wielu nowych produktów, od razu recenzja części z nich, bo po prostu chciałam wypróbować wszystko naraz i tym sposobem mam zdobienie, w którym praktycznie każdy paznokieć jest inny i nawet kciuk jest ozdobiony, więc to już świadczy o tym, że sporo dzisiaj będzie się działo, sporo będę dzisiaj mówiła. Nowości, które dzisiaj Wam pokażę, pochodzą z marki Born Pretty i w ostatnim, a jednocześnie pierwszym vlogu, który powstał na moim kanale, tutaj jest do niego link, pokazywałam Wam właśnie te nowości, tą przesyłkę i produkty, które się w nich znajdowały. Były tam nowe kolory, nowe tusze do zdobień, nowe płytki do stemplowania oraz stempel, cały taki większy zestaw. I ja część z tych produktów dzisiaj chciałabym wykorzystać, a część z nich chciałabym, żeby trafiła do jednej z Was. Dlatego zorganizujemy dzisiaj takie małe, szybkie rozdanie, ale o nim powiem Wam pod koniec filmu. Teraz skupmy się na tym, co wykorzystamy w dzisiejszym zdobieniu. Zaczniemy może od kolorów bazowych i do dzisiejszej stylizacji użyjemy kolorów z zestawu KunCat, który Wam wtedy pokazywałam. W zestawie były cztery kolory: bordowy, mleczny, musztardowy oraz zielony. Dziś wykorzystamy trzy z nich, czyli właśnie ten piękny musztardowy. On jest nieco ciemniejszy i taki bardziej zgaszony od tego, który ja miałam wcześniej z Constance Carol. Zielony, który jest nieco żywszy od koloru tego Green Stockholm z Provocateur, który również nieraz Wam pokazywałam. I mleczny, który jest praktycznie półtransparentny, on daje Wam tylko taką delikatną mgiełkę. Ale w tym zestawieniu kolory wyglądają przepięknie, zaraz zobaczycie, jak bardzo ładnie one kryją, bo na to warto zwrócić uwagę. Mam na myśli tutaj ten musztardowy i ten kolor zielony. Natomiast wcześniej chciałabym Wam trochę powiedzieć odnośnie tych pisaków, bo są to dokładnie tak wyglądające małe, wąskie pisaczki, w których znajdują się tusze do zdobień. O tuszach do zdobień macie tutaj całe filmy. I słuchajcie, te tusze do zdobień były i fajne, i trochę problematyczne. Bardzo łatwo było je rozlać, bo już to zrobiłam. Bardzo łatwo było zrobić wielką plamę na paznokciu i później trudno było się z tego wykaraskać. Dlatego jak zobaczyłam na stronie Born Pretty te pisaki, wydawały mi się perfekcyjnym rozwiązaniem. Dlaczego? Jak spojrzycie sobie na te pisaczki, małe czarne tylko z napisem Born Pretty, na szczycie mamy tutaj numery oraz kolor po prostu jaki znajduje się w środku. Jak otworzymy te pisaki, znajdują się tutaj takie pędzelki. Małe, precyzyjne, wąskie pędzelki. Bardzo ważne jest to, żeby trzymać je w pionie, ponieważ ten tusz może nam wyciekać.
Jeżeli wykręcimy sobie tutaj od tej strony dół, to po prostu mieliśmy tam taki do wpięcia, taki pojemnik z tym tuszem. Dlatego nie bójcie się, one w trakcie transportu, ten tusz nie znajduje się, nie jest zaaplikowany w pisak. Dopiero jak do Was przyjdą, musicie je otworzyć, włożyć taki mały pojemniczek z tym tuszem. O, to wygląda w ten sposób. Tu akurat wzięłam przezroczysty, to nie będziecie widzieć. O, może tutaj będzie widać. Natykamy sobie to na pędzelek i dopiero wtedy tym tuszem można malować. Więc nie bójcie się, w transporcie nic się z nimi nie stanie, ale jeżeli już je macie, to trzeba je trzymać w pionie. I słuchajcie, te pędzelki są naprawdę świetnym rozwiązaniem, bo one są tak cieniutkie i precyzyjne. To włosie w ogóle jest takie bardzo delikatne, bardzo mięciutkie, więc jak nim przejeżdżacie po paznokciu, to ono nie robi takich sztywnych placków, tylko po prostu bardzo smukło i delikatnie porusza się po płytce. Możecie nimi namalować naprawdę wiele rzeczy. Ja dzisiaj stworzyłam no takie trochę nic, bo po prostu zrobiłam sobie takie płatki. Chciałam, żeby stworzyło się ładne, rozcieniowane tło. Ja mam dwa kolory, żółty i niebieski oraz kolor przezroczysty i go wzięłam po to, żeby jak już położę sobie ten tusz, to delikatnie rozmyć, żeby to było takie właśnie rozlane i delikatne. Ale na moim Instagramie zrobiłam jeszcze jedno zdobienie z tymi tuszami, zupełnie inne, w innym takim, to w innym stylu po prostu, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to tam wpadajcie. I w ten sposób będziemy aplikować te tusze. Za chwilę sobie to zobaczycie, a ja jeszcze tylko wspomnę Wam o płytce, którą wykorzystałam, bo jest to płytka KunCat numer L002. Teraz przechodzimy już do aplikacji tych wszystkich kolorów na paznokcie. Kolory aplikuję w dwóch warstwach na każdym paznokciu. Na paznokciu wskazującym oraz środkowym kładę dwie warstwy tego musztardowego i zwróćcie uwagę na to, jak pięknie on kryje. Serdeczny to jest jedna warstwa tego zielonego i mimo że nie pasuje mi on do tej pory roku, to po prostu idealnie pasował mi do tego zestawu kolorystycznego. A mały i kciuk maluję kolorem mlecznym, żeby stworzyć taką delikatną bazę pod zdobienie, które zaraz stworzę. Powtarzam to na wszystkich paznokciach w dwóch warstwach, utwardzając i przechodzę do malowania zdobienia, które będzie powstawać na paznokciu małym i kciuku. Biorę sobie te tusze i kładę zarówno kolor niebieski, jak i kolor żółty. Na małym paznokciu tylko w jednym narożniku na zmianę kolorami robię takie płatki, a na kciuku robię z dwóch stron w dwóch narożnikach na zmianę płatki niebieskie i żółte. Następnie biorę sobie ten tusz przezroczysty i sobie delikatnie je rozcieniowuję, ale robię to w takiej kolejności, że najpierw płatek żółty, a później płatek niebieski, bo wtedy na tym niebieskim powstaje taki zielony kolor i on bardzo ładnie pasuje do tego ciemnego zielonego, który mam na serdecznym.
Mamy już stworzoną bazę, warto tutaj chwilkę odczekać, żeby te tusze wyschły, ale one są w bardzo cieniutkiej warstwie, więc schną bardzo szybko. I przechodzimy do stemplowania. Mam tu nowy stempel, słuchajcie, on jest bardzo fajny, mięciutki. Natomiast ja się tak przyzwyczaiłam do pracy przezroczystymi stemplami, że nie do końca mogłam sobie poradzić z tym, że ja nie widzę, jak ten wzór odbijam. Dlatego robiłam sobie tym stemplem, żeby go wypróbować, aczkolwiek moim zdaniem on będzie fajny do wzorów, w których nie mamy tego, że musi on idealnie prosto, równo leżeć. Ja wybrałam sobie płytkę numer L002 z tej serii właśnie KunCat. Tu mamy same koty na płytce, ale mi spodobał się motyw dwóch kotków w takim serduszku. Ja go zrobiłam na kciuku, żeby było go dobrze widać, bo on jest takim dosyć dużym wzorem, w sumie drugim pod względem wielkości na całej tej płytce. Ale na tej płytce jest dużo właśnie fajnych takich motywów z sercami, więc myślę, że ogólnie ta płytka całkiem fajnie przypadnie mi do gustu. I oczywiście po wykonaniu stemplowania wszystkie paznokcie pokrywam topem połyskującym, żeby nadać im większego błysku. I mamy gotową stylizację, więc jestem bardzo ciekawa, czy są tu jakieś kociary, którym przypadnie do gustu takie połączenie zarówno kolorów, zdobień, jak i wszystkich tych produktów. Jeżeli miałabym Wam bardzo, bardzo szybko powiedzieć, co sądzę o tych kolorach, to mleczny jest tylko taką bazą, to nie jest coś, co musicie koniecznie mieć. Natomiast ten musztardowy i zielony są przepiękne. Jeżeli szukacie takich kolorów, to możecie już sobie zamówić, bo pamiętajcie o tym, że z Born Pretty przesyłka idzie około tygodnia. Tu jeszcze Wam wrzucę na dole w opisie linki do tych produktów i kod zniżkowy do Born Pretty, jeżeli byście chciały. Jeżeli chodzi o tusze do zdobień, uważam, że jest to dużo lepsze rozwiązanie od formy normalnej w pędzelku pod względem precyzji i aplikacji, bo pędzelek jest dużo, dużo mniejszy od tych normalnych w lakierach. Bardzo precyzyjnie można nawet mniejsze elementy zrobić, można sobie zrobić kreskę, gdzie nie dało się w ogóle tego zrobić tamtym pędzelkiem z lakieru. Natomiast jest troszkę trudniejszy w utrzymaniu, bo musi on stać w pionie, nie może się obalić, bo po prostu ten tusz by Wam się rozlewał. Jeżeli chodzi o stempel, jest to stempel klasyczny, nie ma on przezroczystej gumy. Bardzo mięciutki i bardzo ładnie zbiera wzór, naprawdę każdą, nawet najdrobniejszą linię. Natomiast słuchajcie, ja tak się przyzwyczaiłam do pracy przezroczystym stemplem, że jest mi ciężko trafić dobrze tym wzorem. Więc jeżeli chodzi o wzory, w których musimy trafić idealnie na środek paznokcia, prosto musi być wzór, to ja nadal będę używać jednak przezroczystego stempla, ale ten sobie zostawię, bo do tych całopaznokciowych, nieregularnych wzorów on będzie świetny, bo bardzo ładnie zbierał wszystkie detale.
A jeżeli chodzi o płytkę, ja sobie wybrałam tą L002, która ma właśnie ten dzisiejszy motyw dwóch kotów w sercu. Ona ogólnie ma bardzo dużo właśnie motywów, no kotów to wiadomo, bo taka seria, ale również serc, więc na pewno ją wykorzystam. Ale w zestawie oprócz niej były jeszcze trzy inne kocie płytki. Ja aż taką kociarą nie jestem, dlatego chciałabym, żeby one trafiły do jednej z Was w ramach takiego szybkiego rozdania. Jeżeli chodzi o zasady rozdania, będą one w opisie, ale one są bardzo proste. Należy subskrybować kanał Lakierowniczka i pod tym filmem dodać komentarz dowolnej treści, ale żeby on zawierał jakąś formę kontaktu do Was, czyli na przykład Wasz nick na Instagramie, żebym ja mogła w jakiś sposób się do Was odezwać. Możecie się zgłaszać do końca poniedziałku, a we wtorek, czyli w kolejnym filmiku na moim kanale, w opisie pojawią się wyniki. Więc koniecznie zajrzyjcie do opisu filmu w przyszłym tygodniu i tam pojawi się zwycięzca. Jeżeli spodoba Wam się taka forma szybszych rozdań, to myślę, że można by ją wprowadzić na stałe do moich filmów właśnie tutaj na kanale YouTube. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na dzisiaj to już jest wszystko. Czekam na Wasze opinie odnośnie płytki, odnośnie tych tuszy do zdobień. Co sądzicie o właśnie tuszach w ramach takich pisaków? O oczywiście kolorach, o całym tym zdobieniu, które jest dosyć nietypowe jak dla mnie. No i oczywiście zapraszam do wzięcia udziału w rozdaniu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!